Cmentarzysko kurhanowe i wioska Ślężan w Będkowicach.
Dolny Śląsk jest piękny, ale także tajemniczy. Słuchajcie, niedaleko Ślęży, jak wchodzicie tam na górę, warto z niej zejść i przyjść troszeczkę obok i zobaczycie coś ciekawego. Zobaczcie, stare cmentarzysko kurhanowe, ósmy, dziesiąty wiek. Nie warto jest zobaczyć, poznać historię, historię, która jest ważna.
Cmentarzysko w Będkowicach jest zlokalizowane za grodziskiem, po obu stronach leśnej drogi. Na terenie cmentarzyska zachowało się dziś około pięćdziesięciu kopców różnej wielkości. Stanowisko archeologiczne zaopatrzone jest w tabliczki informacyjne.
Tu macie jeden, drugi kurhan, trzeci, czwarty, piąty. Są ponumerowane. Każdy ma oznaczenie. Andrzej! Tu jest dwunastka. Po numeracji można zobaczyć, ile tego było. dwadzieścia, trzydzieści dwa.
Mhm.
No i tam dalej, dalej, dalej.
I ten największy taki usypany na drewnie.
Zachowane wysokości nasypów wynoszą do jednego metra wysokości.
Archeolodzy ustalili, że zmarłych palono na stosie, po czym ich szczątki składano w obrębie nasypów.
Jaki numerek mamy? Tu jest dwójeczka. To jest dwójeczka.
Stanowisko archeologiczne było badane wykopaliskowo w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym. Następne badania były przeprowadzone w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt piąty siedemdziesiąt siedem oraz w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć osiemdziesiąt siedem.
Oprócz cmentarzyska, które pokazał wam Sławek, na trasie możecie zobaczyć wczesnośredniowieczny zespół osadniczy. Warto to zobaczyć.
We wsi Będkowice, u stóp mistycznej góry Ślęży, owianej legendami, znajduje się odtworzona prastara osada Ślężan, plemiona zamieszkującego tereny Dolnego Śląska we wczesnym średniowieczu. Skansen w Będkowicach znajduje się tuż przy głównej drodze prowadzącej z Będkowic do Sobótki. Zespół osadniczy w Będkowicach datuje się na ósmy jedenasty wiek. Rezerwat archeologiczny został utworzony w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku przez Wojewódzki Ośrodek Archeologiczno-Konserwatorski. Dziś możemy podziwiać rekonstrukcję drewnianej zabudowy mieszkalnej o konstrukcji wieńcowej.
Gród obronny zbudowany był na planie owalu. Otoczony był drewniano-ziemnym wałem, umocniony kamieniami i gliną. Na zachód od grodziska znajdziemy miejsce spotkań archeologicznych z wiatą, paleniskiem i ekspozycją wystawienniczą. Ciekawostką tego miejsca jest to, że grodzisko funkcjonujące niegdyś na tych terenach jest zaliczane do jednych z największych w Europie. Skansen w Będkowicach żegna nas trzema drewnianymi postaciami wojów piastowskich.